Ej, chłopaki, co jest Mason? No właśnie, co jest Mason? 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 A wiecie, że dzisiaj jest niedziela? No i co to ma do rzeczy, Mason? To oznacza, że dzisiaj nie idziemy do budy. Uff, całe szczęście, co nie Fab. No, i to jeszcze jakie szczęście. Dokładnie. Ej, koledzy, skoro jest dzisiaj niedziela, no to co my będziemy robić? Ja sam nie wiem, stary, a może masz jakiś pomysł? Nie, Spider-Man, przykro mi. A, okej, spoko. O, już wiem, gdzie możemy pójść. Gdzie? No właśnie, gdzie? Co my tam do cholery będziemy robić? A ja nie wiem, stary. Ja też nie. W sumie nikt na razie o tym nie wie, więc musimy posłuchać tej propozycji Masona. No dokładnie. No dobra, no to słuchamy, co nie? No. A może zrobimy dzisiaj jakieś męskie spotkanie, co wy na to? No myślę, stary, że to zajebisty pomysł, co nie? No, w sumie myślę, stary, że to zajebisty pomysł, co nie, koledzy? No, w sumie to też jest dla mnie zajebisty pomysł, co nie, Fabio? No jacha oczywicha, Hen. No dokładnie, stary. Ja się akurat z tym zgadzam, co nie, Marcin? No, ja w sumie też, nie, mój najlepszy przyjacielu Olku? No ależ oczywiście, mój najlepszy przyjacielu Szymonie. O, zajebisty pomysł. Bez dziewczyn to będzie najlepiej. Deklu, ale ty nie wiesz, że to może ich zranić? Ale że co? Jak tak powiem? Że bez dziewczyn co ty gadasz? Przecież Mason powiedział, że to męskie spotkanie, czyli są na tym spotkaniu same chłopaki, tak? No tak. Jakby co, ja tylko żartowałam, ja lubię jakieś tam dziewczyny, nie? No w sumie stary, ja też. I ten pomysł już mi się podoba, nie, Josh? Zgadzasz się? No i jacha oczywicha, Spider-Man. No widzisz? Wow, koledzy, czyli wy wszyscy się ze mną zgadzacie. Tak, dokładnie, a czemu mieliśmy się z tobą nie zgadzać? No właśnie, stary. Przecież jesteś naszym najlepszym kumplem, to zawsze powinniśmy się ze sobą no, zgadzać. Co nie, Fabian? Jasne, Henry. No. No dobra, no to wszyscy zgadzają się ze mną, że idziemy na to męskie spotkanie, co? No jacha oczywicha, stary. Dokładnie. No właśnie. No, także wszyscy się ze mną zgadzają, co? No jacha oczywicha, stary. Dokładnie. A w ogóle, Mason, mam do ciebie takie jedno pytanie. No, słucham, Eryk. A w ogóle jak to nasze męskie spotkanie będzie wyglądać? Bo nam chyba nie powiedziałeś, co nie, Marcin? No, oczywiście. Cóż, spotkamy się pod czyimś domem i możemy o czymś tam porozmawiać, co nie, chłopaki? No jacha oczywiście. Dokładnie.
No dobra, koledzy, no to plany już omówione, no to teraz musimy o czymś tam porozmawiać, co nie, koledzy? No jacho oczywicha, stary. Dokładnie. No. No dobra, no to o czym będziemy rozmawiać? Nie wiem, o naszych starych jak zwykle, czy coś, bo ja nie wiem. No w sumie też nie wiem, ale no może być w sumie naszych starych, co tam robią ciekawego codziennie w domu. No to od czyich starych możemy zacząć? W sumie sam nie wiem. Kogo by to wybrać? Może Fabian? Czemu mnie? No cóż, Fabian, jednak na ciebie padło, więc opowiadaj, co tam twój stary robi ciekawego w chacie. Mój stary ogląda telewizję i je chips. Uuu, no proszę, widzę, że twój stary robi coś, jakąś nową czynność, co nie? No, a co, zdziwiliście się, że mój stary je chipsy przed telewizorem, jak coś ogląda? No, w sumie nie wiem. Ja ostatnio zauważyłem, znaczy wczoraj, że mój stary też jadł chips. Serio? No a nie, stary? O kurde, no proszę. A twój stary chyba chipsów jeszcze nigdy nie jadł. No nie, Fabian, znaczy kiedyś jadł, ale nie przed telewizorem. A, okej, zapomniałem, co nie? No. A, Fabian, i coś jeszcze. Co robi twoja stara ciekawego? Moja stara siedzi w pracy i no, takie tam. Jakby co, ona wróci o 9:30 do domu. Wow, no to w pół do dziesiątej, co nie? No, dobra, starzy Fabiana omówieni, no to o czyich starych możemy porozmawiać teraz? Oj. No, w sumie nie wiem, może o Eryku, ale Deklu, Marcin, przecież Eryk ma tylko mamę, tak? A, no zapomniałem, no to Eryk, no to co tam twoja stara robi ciekawe? Moja stara też jest w pracy. O, no nieźle, a kiedy kończy? O tej samej godzinie, co Fabian, co matka Fabiana, co 9:30. O, w mordę, naprawdę stary? No a nie Fabian? No to co tam twoja stara robi? To ona pracuje w tej samej korporacji co moja? No chyba raczej tak. O, w mordę, stary, ale jaja co? No, nasze stare są w tej samej firmie, gdzie pracuję. Ja cię nie mogę. Z czego wy się tak dziwicie, chłopak? Prawdopodobnie coś mówią, że matka Eryka jest w tej samej korporacji, co matka Fabiana. O, w mordę, serio? No a nie, stary, przecież moja stara pracuje w tej samej korporacji, co matka Fabiana. No właśnie, stary. O, w mordę, w tej samej korporacji, chłopaki, ja nie mogę. No właśnie, koledzy, ja też nie mogę. Ale jaja, co korn... No i to jeszcze jakie, Mason? Ej, dobra, chłopaki, jednak kończmy tą gadkę, no bo musimy teraz poczekać na chłopaków i na dziewczyny, co nie, Tri? No jacha oczywicha, her. No. O, patrzcie, dziewczyny i chłopaki idą. W samą porę. Dokładnie. Hej, chłopaki. Hej, Klaudii. Cześć. Cześć, Lidia. Siema, koledzy. Siema, Michelle. Elo, mordy. Elo, Jacob. Siema. Siema, Marlen. Hejo. Hejo, Melody. Cześć wszystkim. Cześć, Luna. Siema. Siema, Lindsay. Hejka wszystkim. Hej, Cordelia. Siema, koledzy. Siema, Britney.
Hej wszystkim, hej Aniela. Siema koledzy, siema Madison. Hej, hej Lyria. Siema mordy, siema Larysa. Elo, elo Eleonora. Siema chłopaki, siema Edmund. Siemka wszystkim, siema Charlotte. Siema, siema Inui. Cześć wszystkim, cześć Brooklyn. Siema mordy, siema Ali. Siema, siema Glory. Cześć, cześć Charlie. Siemka koledzy, siema Taylor. Siema wszystkim, siema Riley. Wow, naprawdę musimy wam powiedzieć, że znowu jest was całkiem sporo, co nie Korna? No jacha oczywiście. No, a w sumie jakoś tak wyszło, co nie? No, dobra, słuchajcie, mamy taką propozycję. Jaką? No właśnie, jaką propozycję? Chcę wiedzieć. Ja też. Dobra, dobra, nie wszyscy na... Tak, zaplanowaliśmy dzisiaj męskie spotkanie pod czyimś domem i będziemy o czymś tam porozmawiać, co nie koledzy? Jacha oczywiście, stary, dokładnie. Aha, czyli bez dziewczyn, tak? Ale Eleonora, o co ci chodzi? Przecież to tylko męskie spotkanie, prawda? No włacha. A kiedyś wy nas na pewno zabierzecie? Jasne, Eleonora, czemu nie? No właśnie. A, czyli jednak w tym spotkaniu chodzi o to, że to wy robicie jako wy sami chłopacy, co nie? No przecież jako oczywicha dziewczyn. Nie, stary? Jacob? No oczywiście, Edmund. No widzisz? A w ogóle coś mieliśmy powiedzieć. No słuchamy. A jak wy, Cornel, Henryk, Luna i Brooklyn byliście w sklepie, no to kto tam pracował, bo nam ostatnio tego nie powiedzieliście. No właśnie, Cornel, Henryk albo Luna, albo Brooklyn, powiedzcie nam ktoś, kto pracował w sklepie, tym co byliście ostatnio. A, o tym sklepie masz na myśli. No to tak. Tam była taka jedna taka pracowniczka, taka czerwona ptaszyna z zielonym dziobem. A, czerwona ptaszyna z zielonym dziobem, opowiada. No tak, i taka kasjerka była. Jak będziemy kiedyś w sklepie, to kiedyś może zobaczyć. No, chętnie zobaczę. No, w sumie ja też bym zobaczyła, jak wygląda, ale dobra, nieważne. Dobra, skoro wracając na temat o rozmowie z chłopakami z samymi, no to wy dziewczyny idziecie na chatę, a my idziemy sobie na spokojnie z chłopakami porozmawiać o jakichś tam pierdołach, co w ogóle nikogo to nie obchodzi, co nie? Jacha oczywicha, stary. Dokładnie. No dobra, no to my dziewczyny idziemy na chatę, tak? No ale czemu się złościsz, Brooklyn powie? Nie, nie, ja się nie złoszczę, ja tylko po prostu tak, no, wzdycham. A, zapomniałem. Ja też zapomniałem. No dobra, koledzy, no to co, idziemy na to spotkanie, co? No dobra, no to chodźmy.
Nara, dziewczyny. Nara. No to chodźmy, koledzy, na spotkanie. No dokładnie. A ja w ogóle róbcie Jacobowi i Edmundowi miejsce, no bo oni też chcą, prawda? No. Czekajcie, chłopaki. Już, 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 Eryk. Chodźmy na to spotkanie. Dokładnie, bo to, co my tutaj na rynku stoimy, to ma być spotkanie? No właśnie. Ale i tak kochamy nasze miasto. No dokładnie, Olek, my kochamy nasze miasto, co nie? No jacho oczywicha. Dokładnie. Dobra, chodźmy. Dobra, Josh, jakby co my tutaj idziemy, nie? No, bo co my będziemy obkrążyć? Będziemy obkrążać w sensie wszystkich pet shopów dookoła. Właśnie. Czekajcie jeszcze na nas, koledzy. Już, już, już. A Jacob i Edmund to co? Dziewczyny muszą zrobić miejsce do cholery jasnej. Dziewczyny, róbcie miejsce dla Jacoba i dla Edmunda. Ta... Jezus, no dobra. My idziemy na chatę. Chodźcie, dziewczyny. No już, już, już. Nie jesteśmy źli, że nas zablokowałyście niestety. Spoko. O, jestem wolny. Ej, Riley, zrobisz miejsce? Jasne. Masz. Dzięki. Nie ma sprawy. Edmund biegnie jak coś. Dobra, już jestem, chłopacy. Ej, a tak w ogóle to gdzie jest Denis? No właśnie, co z... A, nie poszedł z nami. A, to szkoda, bo z nim to by było fajnie, co? No, fajny koleżka i w ogóle. No, dokładnie. Ej, dziewczyny, idziecie na chatę? No już, już, już i no i. No właśnie, niech się nie rozdwoi. No właśnie. Dobra, chodźmy na chatę, bo chłopaki idą z chłopakami na spotkanie, a my tylko będziemy siedzieć w chacie i coś robić, nie? No. Ale i tak chłopaki powiedzieli, że przynajmniej też nas zabiorą, co nie? Ale że niby nas, dziewczyn? No jak oczywiście, Eleonor. A czemu nie? A, no tak, zapomniała. Dobra, chodźmy, co nie? No. Idziemy bez chłopaków, bo nie możemy się interesować, co oni tam robią. Znaczy, niby ja tak mówię, co? No tak, Lyria, dokładnie. Nara, chłopaki. O, nara, Alina. No dobra, chłopacy, no to kierunek Buda, znaczy w sensie czyjś tam dom i możemy o czymś tam porozmawiać, co nie? No. Idziecie wszyscy? Idziemy, idziemy, Mason. No właśnie. Ty zawsze, debilu, musisz się na wszystkich drzeć, nie wiadomo po co. Ej, Cornel, proszę cię, nie jestem debilem. No wiem, Mason, tylko żartowałem. No, mam nadzieję. O co się kłóciliście, chłopaki? Nic, Henryk. Dobra, spoko. O co się kłóciliście, chłopaki? Nic, Josh. Dobra. Co jest do cholery, koledzy? Słyszę krzyki. Nic, Fabian, nie pytaj. Dobra. Co jest? Nic, Spiderman. Dobra.
No dobra, koledzy, jest nas 14, tylko żeśmy się porozdzielali i tutaj jest nas 7 i was jest 7. Dokładnie, stary. No. No, więc tak, koledzy, więc o czym będziemy rozmawiać? Bo ja wiem, my tylko dzisiaj rano rozmawialiśmy o naszych starych, co nie? No jacho, oczywicha. W sumie nie wiem, o czym możemy porozmawiać. Możemy porozmawiajmy o jakichś tam rzeczach w sklepie, co to mają ciekawego, co nie? W sumie, stary, myślę, że to zajebisty pomysł, co nie, koledzy? Jacha oczywicha, dokładnie, jacha oczywicha, no włacha. Dobra, więc o jakim sklepie będziemy rozmawiać, koledzy? Może porozmawiamy o Half Price'ie, czy co? W sumie, czemu nie? Dokładnie. No to tak, koledzy, ja ostatnio byłem z moją starą w Half Price'ie i patrzyłem, że torebki były po dwie dychy, a były po 8 zł. Równe 8 zł, koledzy, równe 8. O, w mordy, to podrożało, co nie? No, chyba ich do reszty pogięło. No bo pogięło, Fabi. No bo kto normalny kupił takie gówno za dwie dychy? No właśnie, stary. Ja bym takiej torebki nigdy nie kupił. A Edmund powie, że kamarka, czy właśnie powie. Powiedz, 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 powiedz. Powiedz, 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 powiedz. To chyba było najprawdopodobniej Louis Vuitton albo Gucci, nie wiem. Chyba Gucci, tak mi się wydaje. Gucci po dwie dychy? Chyba ich pogięło. No właśnie. A no bo wiecie, dla starej chciałem kupić, nie? Dla starej? Serio? No bo Edmund nie jest dziewczyną, tak? No oczywiście, że nie jest. No włacha. A dla starej to to chciałeś kupić. No a nie stary? Jak już sobie pomyślałem, że to dwie dychy kosztuje, to o nie, już nie biorę, nie? O w mordę, ale akcja, co nie? No dwie dychy za takie gówno to masakra. No właśnie, tak jak już mówiłem, kto by normalny kupił takie gówno, bo ja chyba nie. No włacha. A w ogóle ten, coś mi się przypomniało. No co stary, właśnie co? A może jak zrobiliśmy dzisiaj to męskie spotkanie, to może porozmawiamy chociaż na 15 minut, co wy na 15 minut? No dobra, okej, właśnie. Tak jakby co, nikt się na to nie denerwuje, prawda koledzy? Jacha oczywicha, Eryk, właśnie, jacha oczywicha. No to jeszcze możemy porozmawiać chwilę, idziemy na Hausen, co? No jacha oczywicha. Ej, a w sumie koledzy już możemy teraz iść na chatę, no bo nam się chyba już nie chce rozmawiać o jakimś tam sklepie czy coś, nie? Tak, stary, tak, dokładnie. No dobra, sami tego chcieliście, chodźmy na Hausen. No dobra, okej, stary. No dobra, no to idziemy teraz na chatę, co nie koledzy? No jacha oczywicha, stary, dokładnie.
Ty, a dziewczyny już dawno poszły na chat. No a nie, Jacob przecież już dawno poszły, już zupełnie dawno, już żeśmy poszli na spotkanie. No włach. O, w mordę, ale szybko nam zleciało. Tylko była gadka Edmunda i to tyle. No, ja cię nie mogę, ale jajac. No, ale i tak przynajmniej o czymś tam rozmawialiśmy, nie o sklepie czy coś, tylko o innych pierdołach. No dokładnie. Dobra koledzy, idziemy teraz na chatę i pamiętajcie, skręcamy w prawo jak zwykle. Dobra, będziemy pamiętać. Właśnie, właśnie. No właśnie, Deklu, przecież będziemy doskonale o tym pamiętać, co nie, Spider-Man? No właśnie. No widzisz? Dobra, już bez zbędnego gadania, tylko idziemy. Dobra, dobra. Właśnie.